Zapraszamy na część artystyczną zrobioną przez przedszkole i pierwszą klasę.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że babcia nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. A sadło dla babci i dziadka, kochane babcie i kochani dziadkowie, w dniu waszego święta życzymy wam.
A A. Abyście zawsze byli uśmiechnięci. B. By troski was omijały.
C. Ciepłych uśmiechów.
D. Dużo zdrówka. E. Ekstra humoru.
F. Fantastycznych
G. Gości od święta. H. H. Herbatki z cytrynką.
I. I jeszcze
K.
K.
Kochających wnuków.
D. Listów z serduszkiem.
M. Miłości.
M. N.
Na niepogodę kolorowego parasola. O, odrobinka szaleństwa. P. Pysznego ciasta.
R. Radości.
S. S. Sukcesów wszelkich.
T. Tylko miłych dni.
U. Ulubionej książki do poduszki.
W.
Wyjątkowych ludzi dookoła was. Z. Zostańcie z nami na dwieście lat.
Kochamy Was.
Kochamy Was.
Kochamy Was.
Kochamy Was.
Ja się spać.
Z dziadkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje, a kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na rower siadamy, z koszykiem na piknik nad wodę ruszamy. Aniu się wędruje, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam.
Kochamy Kochamy Was.
Kochamy was!